Witajcie kochani, kontynuujemy czytanie. Dwudziesta róża, Zdrowaś Maryjo. To boskie pozdrowienie sprowadza na nas obfite błogosławieństwo Jezusa i Maryi. Jest rzeczą absolutnie pewną, że Jezus i Maryja wynagradzają wspaniale tych, którzy im oddają cześć. Odwzajemniają stukrotnie otrzymane błogosławieństwa. Ja kocham tego, kto mnie kocha. Idę drogami sprawiedliwości, aby ubogacić tych, którzy mnie kochają i wypełnić ich skarbce. Oto właśnie Jezus i Maryja mówią otwarcie. Kochamy tych, którzy nas kochają, ubogacamy ich i wypełniamy ich skarbce. Kto sieje obficie, też będzie obficie zbierał. Odmawiać pobożnie pozdrowienie anielskie, czyż nie jest to kochać, błogosławić i czcić Jezusa i Maryję? W każdym Zdrowaś Maryjo wymawiamy dwa błogosławieństwa, jedno Jezusa, drugie Maryi. Ty jesteś błogosławiona między wszystkimi niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Ponadto każdym Zdrowaś Maryjo oddajemy ją jej tę samą cześć, którą oddawał jej Bóg, pozdrawiając ją przez usta Archanioła. A któż uwierzy, że Jezus i Maryja, okazujący dobrodziejstwa nawet tym, którzy ich przeklinają, odpowiedzą przekleństwami, którzy ich błogosławią i czczą modlitwą Zdrowaś Maryjo? Było, byłaby może Królowa Nieba, mówią święty Bernard i święty Bonawentura, mniej wdzięczna, mniej sprawiedliwa od dobrze wychowanych osób tego świata? Przeciwnie, ona przewyższa je, także w tej cnocie, jak i we wszystkich innych doskonałościach. Dlatego nigdy nie będzie tak, że my będziemy ją czcili z uszanowaniem, a ona nie odda nam stokroć. Maryja, dodaje święty Bonawentura, pozdrawia nas łaską, gdy my pozdrawiamy ją modlitwą Zdrowaś Maryjo. A więc któż z nas może sobie wyobrazić łaski i błogosławieństwa, które na nas sprowadza pozdrowienie i łaskawe spojrzenie Najświętszej Dziewicy? W tym samym momencie, w którym zrozumiała pozdrowienie zwrócone ku niej przez Matkę Bożą, święta Elżbieta została napełniona Duchem Świętym, a chłopiec, którego nosił, nosiła w łonie, podskoczył z radości. Jeżeli staniemy się godnymi pozdrowienia i wzajemnego błogosławieństwa Najświętszej Dziewicy, bez wątpliwości także i my będziemy wypełnieni łaskami i strumień pociech duchowych wyleje się na duszę naszą.
Dwudziesta pierwsza róża. Błogosławiona wymiana. Jest napisane: dajcie, a będzie wam dane. Weźmy porównanie błogosławionego Alana. Jeżeli każdego dnia dałbym ci sto pięćdziesiąt diamentów, chociaż ty byłbyś mi nieprzyjacielem, nie przebaczałbyś mi. Jeżeli chcesz ubogacić się dobrami łaski i chwały, pozdrawiaj Najświętszą Dziewicę, czcij twoją dobrą matkę. Nie zbiera, jak zbieracz skarbów jest ten, który czci swoją matkę, Najświętszą Dziewicę. Przedstawcie jej przynajmniej każdego dnia pięćdziesiąt zdrowaś Maryjo. Każda zawiera piętnaście drogocennych kamieni, droższych jej niż wszystkie bogactwa ziemi. Czego więc wówczas możecie oczekiwać od tej hojności? Ona jest naszą matką, przyjaciółką, królową wszechświata i kocha nas bardziej niż wszystkie razem matki i oblubienice kochały człowieka śmiertelnego. Ponieważ, mówi święty Augustyn, miłość Najświętszej Dziewicy przewyższa miłość naturalną wszystkich ludzi i wszystkich aniołów. Pewnego dnia nasz Pan objawił się świętej Gertrudzie. Widząc go liczącego złote monety, ośmieliła się zapytać go, co liczy. Liczę, odpowiedział Jezus, twoje zdrowaś Maryjo, to jest moneta, jaka nabywa moje niebo. Pobożny i mądry Suarez z Towarzystwa Jezusowego tak bardzo cenił pozdrowienie anielskie, że zwykł był mówić: dałbym chętnie całą moją wiedzę za wartość jednego zdrowaś Maryjo dobrze odmówionego. A błogosławiony Alan tak o nim mówi: Ten, kto cię kocha, o Matko Boża, niech posłucha i się rozraduje. Niebo raduje się, ziemia zadziwia, zawsze kiedy mówię zdrowaś Maryjo. Nienawidzę świata, miłość Boża króluje w moim sercu, kiedy mówię zdrowaś Maryjo. Rosnę w pobożności, znajduję żal za grzechy, kiedy mówię zdrowaś Maryjo. Umacnia się moja nadzieja, wzrasta pociecha, kiedy mówię zdrowaś Maryjo. Raduje się moja dusza, znika mój smutek, kiedy mówię zdrowaś Maryjo. Taka jest wielka słodycz tego miłego pozdrowienia, że słowo ludzkie nie zdoła jej wypowiedzieć. Stąd też to, że chociaż wypowiedziało się jego cuda, Pozostaje ono tak ukryte i nieprzeniknione, że wymyka się spod wszelkiego badania. Zdrowaś Maryjo jest krótkie w słowach, lecz jakże głębokie w swoich tajemnicach. Jest słodsze od miodu i cenniejsze od złota. O, miejmy je nieustannie w sercu, aby rozmyślać nad nim w ustach, aby je mówić i powtarzać pobożnie. Tenże błogosławiony Alan w rozdziale swojego psałterza przytacza fakt, że pewna zakonnica odznaczająca się nabożeństwem do różańca, zjawiwszy się po swej śmierci swojej współsiostrze, powiedziała jej: gdybym mogła wrócić do życia, aby mówić tylko jedno zdrowaś Maryjo, także bez zbytniej gorliwości, zgodziłabym się chętnie znowu na wszystkie bóle wycierpiane przez lata i lata, aby tylko mieć zasługę tej modlitwy. Biskup Galluzzo, uczeń i kolega błogosławionego Alana, przywracając praktykę Różańca Świętego, twierdził, że pozdrowienie anielskie odmawiane pobożnie ku czci Najświętszej Dziewicy jest lekarstwem na każde zło. Na dzisiaj skończę. Dzisiaj tak króciutko, ale ostatnio jestem troszkę zabiegana, więc chciałam chociaż troszkę Wam przybliżyć ten tekst. Do następnego usłyszenia. Niech będzie Bóg uwielbiony.